Learning English might be great. Czy jesteście gotowi sami powtórzyć, czy jeszcze nie? No dobrze, ostatni raz razem. Hello students, hello there. Learning English might be great.
Osiąga nawet 2 metry średnicy. Ja teraz pokażę Wam na mojej taśmie, o co chodzi z tą średnicą gniazda. Spójrzcie, tutaj mam zaznaczoną długość 2 metrów. Czyli nasze gniazdo będzie miało taką średnicę.
Dziesięciotysięcznych, to zapisuję 123,450 tysięcznych, a to się równa, znowu pomijam 0 i nie muszę, 123 całe i 35.
Teraz będzie trudna zagadka. Co mogłam robić? Nie, nie, nie. Nie siałam rzeżuchy. Nie siałam marchewki. Pomyślcie jeszcze, jeszcze wam nie zdradzę. No jak myślicie, co robiłam? Siałam trawę.